Cześć!
Cześć!
Patrycja Siłkowska.
Paulina Szymanel.
Chcemy Wam dzisiaj opowiedzieć o naszym nowym projekcie Na Zdrowie Kobietom i
Podprojekt Na Zdrowie Kobietom z Mrówką Trójbojówką.
naszym celem jest przede wszystkim edukowanie wszystkich kobiet, młodych, starszych, po ciąży, ale i tych, które chcą zadbać o siebie, zadbać o swoje zdrowie i być aktywne. A stąd też projekt z Pauliną.
Zanim przejdziemy do szczegółów tego projektu, yy, przedstawimy się. Yy, nazywam się Paulina Szymanel, tak jak już wspominałam, yy, w social mediach znana jako Mrówka albo Mrówka Trójbojówka, yy, ponieważ jestem zawodnikiem trójboju siłowego. Trenuję trójbój siłowy od trzech lat yy, na poziomie krajowym i międzynarodowym. Yy, mam na koncie kilka osiągnięć, yy, ale yy, powiedzmy, że na pewnym etapie moich treningów siłowych, które są bardzo obciążające nie tylko dla, yy, dla całego ciała yy, i dla układu nerwowego, i są bardzo obciążające również dla dna miednicy. I na pewnym etapie tych treningów siłowych yy, miałam bardzo duży problem z wysiłkowym nietrzymaniem moczu. Yy, I nie wiedziałam za bardzo, co mam zrobić z tym faktem, bo yy, pojawiało się to bardzo często na treningach. Yy, tylko że szukając informacji w internecie znajdowałam same yy, wiadomości, same właśnie informacje o kobietach w ciąży, yy, o wysiłkowym nietrzymaniu moczu u kobiet w ciąży, w ogóle nie było nic o treningu siłowym, nie, yy, coś tam. Jeżeli było coś wspominane o kobietach trenujących, o sportsmenkach, było po prostu wspomniane, że u nich to występuje. Koniec, kropka, nic więcej. No i pewnego razu trafiłam do Patrycji.
Zgadza się. Zajęłyśmy się problemem. A Paulina na początku nie była szczęśliwa, bo chciałam, <laughs> żeby troszkę zwolniła, zmniejszyła ciężary, co było dla niej nie do pomyślenia, ale sama się przekonała, że troszkę trzeba było zmodyfikować ten trening. No i jakby zajęłyśmy się tutaj problemem. Myślę, że Paulina sobie całkiem nieźle teraz radzi i, i objawy nie występują. Stąd przyszedł nam pomysł, żeby stworzyć taki projekt.
Tak, żeby uświadomić kobiety, Yy, ogólnie, nie tylko trenujące, ale w ogóle kobiety. Yy, ale ja bym właśnie chciała ze swojej strony trafić do dziewczyn trenujących siłowo, które nie zdają sobie sprawy, jak ważny jest trening dna miednicy i wszystko, co jest związane z dnem miednicy w treningu siłowym.
A ja jako fizjoterapeutka, fizjoterapeutka uroginekologiczna, chciałabym przede wszystkim wytłumaczyć, o co chodzi, dlaczego to nietrzymanie moczu występuje, że to jest mocno związane z naszym układem nerwowym i że możemy dużo rzeczy zmienić, wyćwiczyć, zadbać, kwestia podejścia i zadbania o to. Także stworzyłyśmy dla Was warsztat i będziemy chciały Was zaprosić na ten warsztat.
Dokładnie tak. Żeby się podzielić tym wszystkim, żeby uzmysłowić, że nie tylko kobiety po ciąży mają z tym problem i że to jest naprawdę realny problem, że tak się powtórzę, ale no, zgodnie ze statystykami mamy co trzecią kobietę w Polsce cierpiącą na wysiłkowe nietrzymanie moczu. A myślę, że jest tego znacznie więcej.
I ja jeszcze jako, że jestem fizjoterapeutką, dodam, że problemy z dnem miednicy wpływają na całe ciało i często trafiają do mnie pacjentki, które mają problemy gdzie indziej. A przychodzą z bólem pleców, z bólem bioder, a, a wywodzi się to między innymi z ciągłych zaburzeń w obrębie dna miednicy. Ale o tym więcej będziemy Wam opowiadać. Będą, będą w międzyczasie też posty, także um, śledźcie nas, um, bo będzie coraz ciekawiej.
Tak, dokładnie. Także zapraszamy do następnych odcinków, do śledzenia. Wszystkie łapki w górę, udostępnienia, subskrypcje jak najbardziej są e, wskazane. <laughs> Bardzo byśmy były wdzięczne za, za pomoc w rozprzestrzenianiu tej wiedzy, e, żeby trafiła do jak największej ilości e, kobiet.
I komentujcie, pytajcie, będziemy odpowiadać na Wasze pytania, bo najfajniej odpowiadać i pisać o rzeczywistych problemach. A jeżeli nie chcecie skomentować pod postem, napiszcie do nas prywatnie, odpowiemy na te pytania. Także dzięki bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć!
Pa!